Witam wszystkich na moim kanale, jestem Iza. Dziś będzie horoskop na rok 2021 dla osób spod znaku Raka. Będziemy rozkładać karty na każdy miesiąc. Tak więc horoskop na 2021 rok dla osób spod znaku Raka. Jaki będzie rok 2021 dla osób spod znaku Raka? Rok 2021 dla osób spod znaku Raka. Zaczynamy od stycznia. Jeżeli chodzi o styczeń, tutaj kochani, na początku miesiąca mają szansę wyjść jakieś ukryte informacje, możecie się dowiedzieć czegoś ważnego. Jeżeli szukacie pracy, to jak najbardziej macie szansę na znalezienie pracy już w połowie miesiąca. Może być tutaj taka kwestia, że na przykład wrócicie do swojej dawnej pracy lub do branży, w której kiedyś pracowaliście. Osoby też, które mają ochotę poprosić o awans, to też jak najbardziej możecie ten awans otrzymać. W każdym bądź razie w połowie miesiąca, w połowie stycznia będziecie się czuli po prostu fantastycznie, poczujecie, że macie moc i że tak naprawdę wszystko, czego się dotkniecie, idzie w bardzo dobrą stronę. A teraz miesiąc luty. Jeżeli chodzi o luty, tutaj na początku ważną kwestią będą jakieś sprawy rodzinne, inwestycje, czy to w nieruchomości, bądź też jakieś grunty, jakaś miła niespodzianka, która sprawi Wam naprawdę wielką radość. Jeżeli chodzi o osoby, które szukają mężczyzny, pod koniec lutego macie szansę poznać takiego mężczyznę, a mężczyznę, który może być dość osobą nieśmiałą, na pewno romantyczną, wierną. Też możecie na początku w ogóle nie zwrócić uwagi na tego mężczyznę, a bądź też może być w waszym otoczeniu takim cichym adoratorem. A teraz sprawdzamy marzec. Jeżeli chodzi o marzec, tutaj kochani uważajcie na jakieś zapalenia, na jakieś kontuzje w ciele. Tutaj może być taka kwestia, że może ktoś chcieć Was oszukać lub po prostu propozycja, którą Wam złożę, nie do końca będzie uczciwa. Jeżeli na przykład lubicie sobie czasem pograć za pieniądze, to też na to uważajcie, na wszelkiego rodzaju hazard. Będzie szansa otrzymania jakichś pieniędzy, czy też z jakiegoś urzędu, bądź też ktoś zwróci Wam dawną pożyczkę. Pod koniec miesiąca mogą być jakieś takie kwestie, że będziecie mieć coś w głowie, coś, co nie będzie powodowało to, że niekoniecznie będziecie przesypiać całe noce, tak więc tutaj też mogą być dość takie niemiłe sytuacje emocjonalne lub też po prostu będziecie mieli wzmożoną aktywność internetową. Sprawdzamy teraz kwiecień. Jeżeli chodzi o kwiecień, tutaj na początku zadowolenie z finansów, bardzo wiele rzeczy będzie się działo bardzo szybko. Niektóre osoby mogą kończyć pewien etap w swoim życiu, bądź też może być taka sytuacja, że nawet będziecie się wybierali za granicę lub też po prostu będziecie mieć kontakt z osobami z zagranicy. W kwietniu jest też szansa na jakiś romans, w każdym bądź razie będziecie czuli się bardzo docenieni. W miesiącu maju tutaj pokazują się jakieś sprawy urzędowe, sprawy, które mogą być dla Was dość takie trudne do pokonania. Musicie też uważać na jakieś oszustwa. Te oszustwa mogą się wywiązać od osoby z Waszej rodziny. To może być Wasza siostra, matka lub też po prostu jakaś ciotka, babka, ktoś starszy. Osoby, które starają się o dziecko, jak najbardziej w końcówce maja macie szansę zajść w ciążę. Osoby, które szukają kogoś do stałego związku, też jak najbardziej macie szansę poznać taką osobę, choć może na pierwszy rzut oka ta osoba wydawać Wam się osobą dość nieuczciwą. W każdym bądź razie na początku maja uważajcie na wszelkiego rodzaju jakieś sprawy urzędowe, zanim cokolwiek podpiszecie, czytajcie wszystko, przede wszystkim to, co jest napisane drobnym druczkiem, bo może się okazać, że ktoś w jakiś sposób chce Was oszukać. Teraz czerwiec.
Jeżeli chodzi o czerwiec, tutaj karty pokazują, że może Was czekać jakiś nawet i wyjazd zarobkowy. Możecie zmienić miejsce zamieszkania właśnie ze względu na wykonywaną pracę. Osoby, które szukają jakiegoś partnera, macie szansę na początku czerwca poznania takiego mężczyzny i to może być właśnie w sytuacji jakiejś podróży, poznacie tego mężczyznę, choć kochani musicie uważać, bo on tutaj się przedstawia w karcie maga, a karta maga wskazuje na mężczyznę, któremu nie do końca należy ufać. Mogą być też jakieś problemy, jakieś blokady finansowe, na przykład jeżeli czekacie na jakieś pieniądze, może się okazać, że niestety akurat w tym miesiącu ich nie otrzymacie, tak więc też na to uważajcie. Może być to sytuacja, że na przykład wy komuś będziecie wykonywać jakiś przelew i niestety ze względu na jakąś blokadę te pieniądze do tej drugiej osoby nie dotrą. Styczeń, luty, marzec, kwiecień, maj, czerwiec. I teraz druga połowa roku, lipiec. Jeżeli chodzi o lipiec, tutaj może dla Was być takim miesiącem dość imprezowym, choć na tych imprezach możecie się czuć nie do końca dobrze, możecie się czuć dość onieśmieleni, ze względu też ze względu na jakieś niedogadania, nieporozumienia. Lipiec może być takim miesiącem, w którym będzie dość nerwowo, dość kłótliwie, tak więc uważajcie na to, co mówicie. Tutaj może się pojawiać pod koniec miesiąca kwestia jakaś romansowa, możecie się wdać w jakiś romans lub też przygodę taką jednorazową. W każdym bądź razie na początku miesiąca może być całkiem przyjemnie, z tym, że musicie uważać na to, co mówicie, bądź też na tak zwane plotki, tak więc jeżeli nie macie jakichś potwierdzonych informacji, to też nie przekazujcie żadnych opinii na temat osób trzecich. Lipiec, sierpień. Jeżeli chodzi o sierpień, tutaj karty pokazują, jakbyście zaczynali jakiś nowy etap w swoim życiu, jakbyście spojrzeli na pewne aspekty swojego życia zupełnie z innej strony. Tutaj może być kwestia dla niektórych z Was chęć dokształcania się, możliwość zrobienia jakichś kursów, z tym, że z tym mogą być jakieś problemy, może się to w jakiś tam sposób przeciągnąć. Uważajcie też na jakieś kontuzje związane z nogami, jakieś złamania, skaleczenia bądź też otarcia. I jeżeli będziecie się wybierać w sierpniu na jakiś dłuższy wyjazd, też może się okazać, że no niestety z jakiegoś powodu on zostanie przełożony na inny termin. Teraz wrzesień. We wrześniu, kochani, musicie uważać na informacje, które do Was płyną, bo niekoniecznie one będą prawdziwe. To może mieć coś być związane akurat z Waszym aktualnym związkiem. Tutaj też może być taka kwestia, jeżeli jesteście osobami samotnymi, możecie pod koniec miesiąca, pod koniec września poznać mężczyznę dość dobrze sytuowanego, tylko też może się okazać, że ten mężczyzna już jest w jakimś związku, bo tutaj też jest opcja, że możecie wdać się w jakiś romans lub po prostu ktoś z waszej aktualnej pracy zaproponuje wam właśnie taki układ. Tak więc we wrześniu na pierwszy plan wychodzą jakieś kłamstwa i jakieś kwestie uczuciowe. Teraz październik. Październik będzie miesiącem wyborów. Być może część z Was będzie tutaj szukała sobie jakiejś drugiej, dodatkowej pracy. Może się okazać, że ta praca jest tuż, że tak powiem, przed Waszym nosem. No niestety, ale będziecie musieli o tą posadę troszeczkę powalczyć i też te uzgodnienia, które usłyszycie na początku, niekoniecznie będą miały potwierdzenie w rzeczywistości. Tak więc też musicie uważać na wszelkiego rodzaju straty w tym miesiącu. Tak więc według kart radziłabym liczyć każdą złotóweczkę i zwracać szczególną uwagę na wasz portfel. I to też będzie taki dość, dość trudny miesiąc, dość waleczny. Będziecie musieli z pewnością załatwiać wiele spraw. Tym bardziej uważajcie pod koniec miesiąca. Teraz październik, jeżeli dobrze liczę. Lipiec, sierpień, wrzesień, październik. Jeszcze raz lipiec, sierpień, wrzesień, październik, listopad.
Jeżeli chodzi o listopad, tutaj będziecie zakończać pewne sprawy w swoim życiu. Możecie chcieć coś przeciągać. Dla niektórych z Was w listopadzie to będą nowe początki w pracy. Też uważajcie na Wasze zdrowie, bo może się zdarzyć coś takiego, że dłuższy czas będziecie musieli spędzić u siebie w domu. Osoby samotne mają szansę tutaj poznać docelowego mężczyznę w połowie miesiąca. I jeżeli macie ochotę na rozpoczynanie czegokolwiek nowego w tym miesiącu, to tak, jak najbardziej pod koniec tego miesiąca będzie ku temu odpowiedni czas. Teraz grudzień. Jeżeli chodzi o grudzień, ja tutaj widzę taką sytuację, jakbyście mieli coś obiecanego, jakbyście już byli jedną nogą gdzieś dalej, w innym miejscu, w innej rzeczywistości i nagle dostajecie jakąś informację, która no niestety sprawi, że wasze marzenia, wasze pragnienia legną w gruzach. Tak więc tutaj też w grudniu uważajcie na to, co słyszycie, co inni wam przekazują, z tego względu, że rzeczywistość niekoniecznie może być tak różowa, jak inni to przedstawiają. W każdym bądź razie na początku miesiąca będzie chęć wyrwania się gdzieś dalej, nie wiem, czy to zmiana miejsca pracy, miejsca zamieszkania, czy na przykład wejście w inną relację. No niestety, ale ze względu na pewną wiadomość nic z tego nie wyjdzie. Tak więc to tyle, jeżeli chodzi o horoskop na rok 2021. Dziękuję Wam bardzo za dzisiaj i do następnego razu. Pa, pa!